Witajcie, dzisiaj kolejny dzień haftowania. Męczę się z kolorem brązowym. Mam chwilkę czasu, mąż zajął się córeczką. I tak sobie dziergam. Dzisiaj już nawet spadł pierwszy śnieg, więc tematyka obrazu bardzo pasuje do pory roku.
Lubią towarzystwo ludzi, więc
Kolejny dzień haftowania. Wczoraj w nocy udało mi się trochę nadrobić, niestety skończyła mi się brązowa nitka, więc już zmieniłam sobie kolor na niebieski. Teraz robię kolorem niebieskim. Co bardzo ciekawe, znalazłam <laughs> nietypowego kwiatka.
Sobie małą Swiss z pewnością nie wie, co to trema.
Wzór, wzór na kanwie jest dosyć krzywy, tutaj widać,
Pod tym względem
dorobiłam rządek, a na samym dole, w lewym dolnym rogu, wzór jest namalowany tutaj w ten sposób. I teraz jak przeciągnę sobie palcem po tej kratce,
daje wspaniałe kremowe mleko.
to widać, że ona już tutaj jest biała.
Jeśli ktoś ją pokocha, Kofi odwzajemni uczucie. Lubi cały świat. Jest królową krów.
I teraz będę musiała nadrabiać tutaj cały rządek pionowy.
Królowa krów uderzeniami głową toruje sobie drogę w świat stada.
A mówią, że co chińskie to gorsze, a polska kanwa wcale, wcale nie jest taka super.
Krowy wykorzystują się między sobą. Kofi z pewnością potrafi się Można by się tu doszukać elementów
Więcej minusów niż plusów.
w rzeczywistości jej przywilej. Jej wysokość może być pewna, że
Nie wiem, czy u Was też jest taka kiepska pogoda. U mnie od rana jest taka chlapa. Ciągle pada, śnieg z deszczem. Nie można wyjść na spacer. Nie wiem, kiedy ja sobie kupię te brakujące nici, skoro nawet nie ma kiedy wyjść.
Kofi pierwsza wchodzi do środka. Świetnie używa całego zestawu krów.
Mam zakupionych kilka zestawów z AliExpress i jeżeli czas pozwoli, to nagram Wam filmik, który porównuje właśnie tą polską kanwę z coricamo i zestawy chińskie. Te zestawy chińskie są o wiele lepsze. Kanwa jest obrzucona, wzór jest dokładny, nic nie jest krzywo i są pełne krzyżyki, nie trzeba kombinować.
I oczywiście różnią się cenowo. Za tą kanwę samą bez nici zapłaciłam pięćdziesiąt złotych, a taki zestaw y, kupiony na Ali z nićmi, igłami, z kanwą, z nadrukiem, w zależności od rozmiaru, nawet za siedemnaście złotych, nawet za sześć złotych kupuję. Kupiłam też dwa duże zestawy. Jeden chyba za sto, sto osiemnaście, drugi za sześćdziesiąt parę, tylko że te zestawy są takie ogromne, że nie mam pojęcia, kiedy ja w ogóle je zacznę i kiedy uda mi się je dokończyć.
Bardzo dobry dla złożonych systemów.
Chyba najwięcej udaje mi się zrobić właśnie porą nocną. Dziecko śpi, jest cisza, spokój. Mogę sobie trochę nadrobić zaległości, bo w dzień to tylko kiedy mała ma drzemkę. Właśnie w tej chwili sobie smacznie śpi, a mama korzysta z wolnej chwili i stawia sobie krzyżyki. Nie wiem, jak długo pośpi i ile mi się uda zrobić, ale zawsze to kilka do przodu.
Dwa miasta jednocześnie. Kogut jednym okiem obserwuje scenę, a drugim
Przy okazji można zauważyć, że moje bobinki nie są takie super ekstra. Wycinam je sama z kartonika, podpisuję e, odpowiedni rozmiar do moich organizerów. E, zrobiłam tą dziurkę, ale nawet jej nie używam.
słyszał.
W tym miejscu już sobie dodaję, póki mam nawleczoną nitkę, żeby później się nie męczyć. Wczoraj w nocy trochę posiedziałam, bo małej nie, nie zanosiło się na spanie, więc siedziałam sobie tak do godziny dwudziestej czwartej i trochę nadrobiłam. Niestety znowu kończy mi się nitka, więc będę musiała zrobić większe zakupy muliny. Może jeśli mi się uda, to pokażę Wam tył mojej pracy. Będzie do góry nogami, ale tutaj widać, ile jest zrobione. Trochę jeszcze mi zostało, myślę, że już tak połowa będzie zrobiona. Tutaj jeszcze widać dach, został domek i cały dół. Więc jeszcze trochę mi czasu na to zajdzie.
Przy okazji można zobaczyć, jak sobie można obracać ramę w, na tym krośnie. Sobie przykręcę. Przepraszam, że to tak mi buja się ten statyw, bo mam przykręcony do ramy na krośnie. Jest taki trochę niestabilny. Przykręcę sobie, żeby się mocniej trzymało. Na prawej stronie nie widać bar- za bardzo postępów, ale jak odwróciłam na lewą, a wtedy można zobaczyć postęp pracy. O, przykręcone. Dziś będę zamawiała mulinę. Zamówię pewnie jeszcze inne kolory, których też mam w mniejszej ilości. I będę robić dalej. Może do świąt mi się uda zakończyć. Witajcie. Przyszły już moje brakujące kolorki. Ciemny brąz, którego mi tutaj brakowało. W międzyczasie trochę nadrobiłam. Mm, tutaj w tym miejscu. Tutaj trochę. Żółcie, kolory żółtego, cienie żółtego i tutaj trochę zielonego. Nie jest to dużo, ale krzyżyk do krzyżyka i myślę, że kiedyś ten obraz dokończę. Teraz może pokażę tył obrazu. Będzie najlepiej widać, ile jest zrobione. O, tak to wygląda. Tu jeszcze zostało dużo, cała chatka, cały dół, ale postępy widać. Już nie mogę się doczekać, kiedy dokończę ten obraz i zacznę następne.
Cześć! Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego grudnia. Mamy pierwszy dzień astronomicznej zimy. Wracam do Was z moim obrazkiem. Mało mi przybyło, myślałam, że zdążę do świąt, ale niestety tak się ułożyło, że niestety nie udało mi się zdążyć. I na pewno nie zdążę tego obrazu wyhaftować w tym roku, ponieważ wyjeżdżam do rodziny na święta i nie będę go ze sobą zabierała. Nie chcę targać krosna, a nie będę już go zdejmowała z ramy. <clears throat> W pogotowiu czeka kolejny mały hafcik, który pewnie zabiorę ze sobą. Jest malutki na tamborku, więc ten będzie musiał sobie poczekać. Mam jeszcze kilka dni, więc może jeszcze przybędzie mi parę krzyżyków. Uporałam się już ze wszystkimi odcieniami brązu i zostało mi trzy odcienie niebieskiego, biały i tutaj te dwa kolorki, które widać.
Za chwilę obrócę krosno i pokażę Wam postęp, jaki się dokonał w przeciągu tygodnia. Już pokazuję. Jak widać, przybyło mi tutaj chatki trochę i zrobiłam prawie cały mostek. Tutaj właśnie te elementy, trochę tutaj dołu. Co mnie cieszy w, w tym hafcie, ponieważ pierwszy raz robię na krośnie, więc musiałam nauczyć się zaczynać i kończyć nitkę na prawej stronie. Dlatego tył mi się tak bardzo podoba, gdyż nie ma tych wystających niteczek. Wszystko jest takie gładkie, ładnie to wygląda. I to obracam z powrotem na prawą stronę. Zażyczyłam sobie od Mikołaja lampę pierścieniową, żeby mi lepiej oświetlała obraz podczas nagrywania, więc pewnie w nowym roku pochwalę się tą lampą i myślę, że zakończonym obrazem. Jeszcze przy okazji pokażę Wam takie ekstra nożyczki, które kupiłam sobie na AliExpress. Są takie bardzo kolorowe, śliczne i malutkie. Jeżeli ktoś y, chciałby wiedzieć, y, to piszcie komentarze, to y, odpowiem, podam link, gdzie można, na której y, stronie można właśnie kupić takie nożyczki. Nie były drogie, bardzo mi się podobały. Zawsze to coś innego, nowego.
Myślę, że dzisiaj tutaj dokończę to drzewko tym kolorem. Tutaj jeszcze mi troszkę zostało w tych miejscach. I wtedy już zacznę robić te ciemniejsze obszary. Później odcienie niebieskiego i na koniec zostawiam biały, żeby mi się nie pobrudziło za bardzo, bo niestety tej pracy nie mogę wyprać, więc nie chcę ryzykować. Tutaj u góry już trochę białego zrobiłam, ale to jak jeszcze nie miałam krosna, trzymałam haft w rękach, bo też nie można było go naciągnąć na tamborek, bo jest taki dosyć sztywny. Myślę, żeby mi się za bardzo to zagniotło. Skoro nie można pras-, y, prać, to pewnie prasować też nie, więc wolałam nie ryzykować zakładaniem tamborka. Obraz ten zaczęłam haftować jakoś w połowie, w połowie października. Nie wiem, to chyba był szesnasty październik. Nie wiem, czy moje tempo jest szybkie, czy nie, ale myślę, że nie jest tak źle. Tym bardziej, że na pokładzie jest niemowlak, więc robię przeważnie wtedy, gdy ona śpi wieczorami lub jeśli znajdę dla niej opiekę, ewentualnie mąż z nią posiedzi, to wtedy mogę trochę podziałać. Ciekawi mnie, jak radzą sobie inne mamy właśnie z, z dziećmi i ze swoją pasją. Bo nie ukrywajmy, haft krzyżykowy no jest bardzo pracochłonny, wymaga też no, sporo czasu, żeby coś powstało. I tak y, dopiero gdy mała skończyła sześć miesięcy, właśnie w październiku wróciłam do haftu i kupiłam sobie właśnie taki gotowy, namalowany, żeby było mi lepiej.
Ale mam jeszcze zaczęte dwa obrazy haftem liczonym. Pewnie będę chciała je dokończyć. Jeden też jest zimowy, drugi jest wiosenny. Ten zimowy zostawiłam <clears throat> rok temu, ponieważ są takie ciemne kolory i tak mi się ciężko go robiło, że po prostu go odłożyłam do szafy i będzie czekał na lepsze dni. A ten wiosenny hafcik yy, zaczęłam pod koniec ciąży. No i wiadomo, urodziło się dziecko, więc też hafcik poszedł do szuflady. W związku z tym, że w październiku już było bliżej do zimy, to to kupiłam sobie taki zimowy. Pierwszy raz robię zimowy obrazek. Większość moich obrazów to kwiaty, widoki, trochę wiosennych i jeden jesienny. Dlatego postanowiłam swoją kolekcję powiększyć o obraz zimowy. Pewnie jeszcze mi dojdzie ten z haftu z AliExpress, który kupiłam na AliExpress, haft liczony, też zimowy, ale nie wiem, kiedy go do niego wrócę. Widziałam też, że Wy w swoich filmikach pokazujecie, że robicie kilka haftów naraz. Ja zawsze robiłam jeden. Jeden skończyłam i zaczynałam następny. No ale teraz wyszło jak wyszło, że mam zaczęte teraz trzy. Ten dwa liczę, a cztery, przepraszam, cztery. Ten, dwa hafty liczone i jeszcze jeden też na, na nadrukowanej kanwie, malutki hafcik, który też za niebawem pokażę w kolejnym filmiku. Te malutkie hafciki dobrze jest sobie zabierać, jeżeli gdzieś do kogoś jedziemy i jeżeli jest chwila czasu, ewentualnie podczas podróży autem. Też jest fajnie sobie taki podziergać, jeżeli droga jest długa. Zawsze to trochę krzyżyków przybędzie, a i czas szybciej nam upłynie. No cóż, ja będę sobie tu haftowała dalej. Wam wszystkim życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, bo pewnie już do świąt nic, może ten filmik uda mi się wrzucić, a następne już będą po nowym roku. Więc no, życzę Wam wszystkiego dobrego, żebyście wypoczęli, pojedli sobie i może coś popracowali nad jakimiś haftami albo innymi ciekawymi inspiracjami. Więc jeśli podobał Wam się filmik, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. Cześć!